Podstawowe zasady zdrowego odżywiania są proste. Dla wielu z nas na tyle proste, że aż nie wierzymy, żeby mogły być skuteczne. Dlatego szukamy bardziej zaawansowanych metod, które wymagają od nas większych nakładów czasu, energii i nierzadko pieniędzy, a później rzucamy je dość szybko, bo zderzamy się ze ścianą, na której wielkimi literami jest napisane słowo rzeczywistość. Zapominamy o tym, że jest coś pomiędzy i wracamy do starych nawyków. Tymczasem jest jeszcze coś takiego jak zdrowe podejście do zdrowego stylu życia, o którym opowiem Wam w dzisiejszym filmie. Partnerem naszego odcinka jest marka Fresh Logistics. Chyba nie mogłabym zacząć tego filmu większym banałem, ale nie mogłam go pominąć, skoro wciąż pomija go tyle z Was. Picie wody i płynów jest jednym z najprostszych nawyków, które możemy wprowadzić do swojego codziennego życia, a jest bardzo istotne, ponieważ często mylimy pragnienie, chęć napicia się wody albo jakiegoś innego płynu z głodem. I łatwo doprowadzić wtedy do podjadania, przejadania, a musicie wiedzieć, że abstrahując od wszystkich zasad zdrowej diety, zdecydowanie niezdrowa jest nadwaga, a tym bardziej otyłość. Dlatego staramy się unikać takich sytuacji, a można zrobić to m.in. poprzez zwiększenie ilości płynów w codziennym życiu. Ciekawostką może być dla Was fakt, że do bilansu płynów wliczamy także kawę i herbatę. No chyba że pijecie kilka razy dziennie bardzo mocną siekierę i ilość kofeiny przekracza około 300 mg na dzień, to wtedy ten efekt diuretyczny może być silniejszy niż nawadniający, ale dopóki mówimy o jednej czy dwóch kawach w ciągu całego dnia, to nadal można te płyny wliczyć do codziennego bilansu. Picie odpowiedniej ilości płynów jest ważne także dla urody, poprawia wygląd i jędrność skóry, a także przyczynia się do redukcji celulitu. Jeśli próbowałeś już wiele razy wprowadzić nawyk picia wody i to się nie udawało, to wybierz sobie jedną z trzech metod, którą teraz Ci zaproponuję. Możesz pobrać aplikację, która kilka razy dziennie przypomina o tym, że powinnyśmy wypić szklankę wody, ale problem polega na tym, że bardzo często uczymy się ignorować aplikację i jej piknięcie nie zmusza nas do tego, żeby faktycznie sięgnąć po szklankę wody. Dlatego możesz spróbować bardziej analogowego rozwiązania i kupić zwykłą plastikową butelkę wody, na której oznaczysz kreseczkami godziny w ciągu na przykład Twojego czasu dnia pracy. I to będzie Twoje zadanie, że do upływu danej godziny musisz wypić, opróżnić tą butelkę wody o daną objętość i to może być taki dodatkowy motywator, a nie jest to żadna wielka, straszna rzecz, nawet jeżeli na początku będziesz musiał się zmusić do tego, żeby się tej wody napić, bo jej nie lubisz, nie smakuje Ci albo nie czujesz takiej potrzeby, to tak czy siak nie jest to najgorsza rzecz, która prawdopodobnie będzie czekała Cię w Twoim życiu, a może przynieść wiele dobrego. Mam wrażenie, że czasami zapominamy, że piramidy żywienia nie projektował jakiś przypadkowy przedszkolak, a jest wynikiem wieloletnich analiz wyników badań i mówi o tym, co sprawdzi się u zdecydowanej większości populacji. Nieuzasadnione eliminacje pokarmowe są nie tylko bez sensu, ale też mogą przynieść szkody dla zdrowia, ponieważ jeżeli eliminujesz dużą grupę produktów, to pozbywasz się ze swojej diety Wartości odżywczych, które właśnie w tej grupie by się konkretnie znalazły. I jeżeli takie diety eliminacyjne są prowadzone bez odpowiedniej osoby, która może Wam podpowiedzieć, czym zastąpić te produkty, i jeżeli robicie to bez powodu, to Wy nie zyskujecie nic na tym. Nie staniecie się bardziej zdrowi tylko dlatego, że nie jecie czegoś, co kogoś innego może uczulać. To, że nie wiem, celebrytka i mama celebrytki twierdzą, że są na diecie bezglutenowej i to im świetnie się sprawdza i one czują się lepiej, to nie znaczy, że warto przetestować to wszystko na sobie, bo pora odpowiedzieć sobie na pytanie, kogo chcesz traktować jako autorytet w kwestiach zdrowia, liczące się organizacje polskie czy światowe, czy może właśnie celebrytów. Kiedy nie szukasz na siłę różnych diet eliminacyjnych i pozwalasz sobie na jedzenie wszystkiego, co jest powszechnie uznawane za zdrowe, zdrowa dieta staje się znacznie prostsza, bo okazuje się, że możesz zrobić sobie nawet najzwyklejszą w świecie kanapkę, położyć plaster sera, sałaty i coś więcej, bo musicie wiedzieć, że liść sałaty nie jest jeszcze dzienną porcją warzyw i owoców, tylko należy zjeść albo całe surowe warzywo, albo jakieś dwie porcje, albo dwie garście miksu sałat z pomidorkami koktajlowymi i jakimś lekkim dressingiem i wtedy możemy mówić o porcji warzyw i owoców. Wybieranie najtańszych parówek, które w składzie mają wszystko oprócz mięsa, nie skłania producentów do oferowania nam bardziej jakościowych alternatyw. Podobnie, jeżeli z uporem maniaka kupujemy ciągle ten sam chleb tostowy, nie sprawia to, że nagle zaczniemy mieć więcej porządnego chleba na zakwasie w sklepach. My jako konsument mamy ogromne prawo głosu, ponieważ głosujemy swoim portfelem. I reakcję rynku widać już teraz, bo powoli zupki chińskie są wypierane przez zupy krem, które są gotowymi rozwiązaniami proponowanymi również już w normalnych marketach. Czy na przykład zdrowe batony, które pojawiają się dosłownie obok tych wszystkich niezdrowych, które są może jeszcze nadal bardziej popularne, ale kiedyś były jedyną opcją. Jeszcze 5 lat temu w Polsce nie było takiego wyboru, a on się pojawia właśnie dlatego, że rynek reaguje na nasze decyzje zakupowe. I to też widać w usługach dla biznesu. Na przykład partner naszego odcinka ma teraz taką usługę jak Ultrafresh, która sprawia, że w kilka dni od producenta do klienta może trafić dany produkt, który wymaga super specjalnej temperatury stabilnej od 0 do 2 stopni. Tego by nie było, gdyby nie fakt, że ludzie potrzebują coraz bardziej jakościowych produktów, dlatego warto o tym pamiętać. Nie namawiam Was do tego, żeby zawsze sięgać po to, co najdroższe i nie uważam też, że to, co najdroższe, okazuje się zawsze najbardziej wartościowe. Ale kupowanie tej najmniej zdrowej, najbardziej przetworzonej i najtańszej żywności niestety nie pomaga w zmianie rynku i tej sytuacji dostępności produktów, które mogłyby być dla nas zdrowsze. Nie musisz kupować modnych superfoods, wystarczy, że zaczniesz kupować prawdziwe jedzenie, to zwyczajne, które widać na piramidzie żywienia. Nawet jeżeli wydasz troszeczkę więcej teraz na zakupach, to w przyszłości znacznie mniej w aptece, a poprawi się też Twój komfort życia. Myślę, że warto.
Nie mam dla Was jakichś super dobrych wiadomości, bo słodycze i fast foody są niezdrowe, ale jest coś gorszego. One są najbardziej szkodliwe wtedy, kiedy jemy je w niezdrowych ilościach, a to się zdarza najczęściej, gdy dzielimy nasze życie na zdrowe okresy super diety i takie, które można przemilczeć. Tak jakby wtedy, kiedy my twierdzimy, że albo się nie odchudzamy, albo się nie staramy, te wszystkie nasze wybory nie liczyły się dla naszego organizmu. Tymczasem naszemu ciału nie robi żadnej różnicy to, czy my akurat jesteśmy na diecie, czy akurat nie mamy czasu. To wszystko się liczy. Właśnie dlatego zachęcam swoje pacjentki i kursantki, by z góry założyły, jeżeli oczywiście lubią słodycze i fast foody, że one będą obecne w ich diecie na zawsze, niezależnie od tego, czy jest to dieta redukcyjna, czy dieta na stabilizację masy ciała, czy chcą żyć zdrowo, niezależnie od ich celu. Jeżeli przez całe dorosłe swoje życie, a czasami i przez całe życie jadły te słodycze i fast foody, to nie ma co liczyć na to, że one kiedyś w magiczny sposób przestaną nam smakować i przestaną się wydawać atrakcyjne. Jeżeli sobie pozwolimy na to, że ten fast food czy słodycz może być raz na jakiś czas obecny w naszej diecie, to będziemy mieć mniejszy apetyt na to, żeby zjeść go w bardzo dużych ilościach. Zakazany owoc, jak wiadomo, smakuje najlepiej, a restrykcyjne diety napędzają chęć na słodycze i fast foody. Często jestem pytana, co to tak właściwie znaczy zdroworozsądkowa ilość. Uważam, że większość z Was zna odpowiedź na to pytanie i podświadomie wiemy, kiedy to jest przegięcie, a kiedy faktycznie takie jakościowe, radosne korzystanie ze smaków, których może nie jecie na co dzień. Chcesz żyć zdrowo? Jedz owoce i warzywa. Co do warzyw zgodzą się ze mną pewnie wszyscy, ale owoce mogą niektórych zaniepokoić. Tymczasem w 2016 roku pojawiło się bardzo duże badanie, które zmiata z powierzchni ziemi wszystkie kontrargumenty o tym, że owoce mogą sprzyjać rozwojowi otyłości. Wręcz przeciwnie. Umiarkowana i wysoka konsumpcja owoców jest związana z niższym ryzykiem wystąpienia otyłości, a nawet pomaga w redukcji tkanki tłuszczowej. Dlaczego tak się dzieje? Przede wszystkim dlatego, że owoce są słodkie, mogą stanowić substytut słodyczy o znacznie niższej kaloryczności, ponieważ większość owoców w dużej objętości będzie miało niewiele kalorii. Oprócz tego owoce są bardzo zdrowe, zawierają dużo antyoksydantów, witamin, są dobrym źródłem błonnika. To naprawdę wartościowy produkt, który należy wprowadzić do swojej zdrowej diety i nie martwić się, że on ją pogorszy i ta dieta stanie się przez to słabsza. Wręcz przeciwnie, przyniesie to same korzyści. Jest jeszcze jedna dobra wiadomość. Owoce nie znają się na zegarku i nie wiedzą, że po 18 mają się stawać bardziej tuczące. Możecie je jeść nawet wieczorem i nie przyczyni się to do nadmiernej masy ciała, pod warunkiem, że nie przekroczycie całodziennego bilansu energetycznego.
Dziękuję Fresh Logistics za dostarczenie produktów swoich klientów.